Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym maglu książkowym. To jest w zasadzie takie moje bardzo krótkie wejście, nieplanowane na dłuższą pogadankę, czyli znowu taka trochę aktualizacja książkowa na, na najbliższy czas. Chcę Wam tylko powiedzieć, czy też pokazać kilka książek, które, które czytam, które skończyłam, czy też które mam w planach. Książki, które, które w zasadzie czytam przez cały styczeń i w zasadzie zaczęłam też końcem, końcem grudnia, to są um, kryminały um, Kuźmińskich, e, Małgorzaty i Michała Kuźmińskich i e, chronologicznie zaczęłam od Ślebody, oczywiście, i muszę powiedzieć tak, e, że serialu nie oglądałam i w sumie może i dobrze, przeczytałam książkę. Książki, o których teraz będę mówiła, to jest seria Ślady zbrodni. I każda z tych książek ma miejsce w innej części Polski. Śleboda w górach, w Tatrach, Pionek Pionek na Śląsku, Kamień w Łącku, w romskiej osadzie i ostatnia część Mara to jest Dąbrowa Tarnowska. Jak widzicie, jeszcze tej książki nie skończyłam, zostało mi zaledwie, tam nie wiem, może ze czterdzieści stron. I każda z tych książek opowiada, opowiada inną historię, ale bohaterowie są ci sami, którzy, których poznajemy w części pierwszej. To jest antropolożka kultury Anka Serafin oraz dziennikarz Bastian Strzygoń. No i oni w zasadzie w każdej, w każdej z tych książek wplątują się w jakieś, yy, czasami na własne życzenie, czasami nie, yy, wplątują się w jakieś kryminalne historie, ale naprawdę są to bardzo, bardzo ciekawe yy, historie. Okej, to bardzo pokrótce, yy, o czym są kolejne części. Jeśli oglądaliście Ślebodę, no to wiecie, ale powiem oczywiście, yy, że w Ślebodzie yy, wracamy, czy też autor, autorzy wracają do, do historii z czasów drugiej wojny światowej i do górali, którzy no, mieli różne relacje z Niemcami. Jak to się odbiło na, na kolejnych pokoleniach. Kolejna książka Kamień to, to Śląsk i historia śląskiego wampira, który no, miał na swoim koncie kilkanaście morderstw młodych kobiet. W Kamieniu znajdziemy się w romskiej osadzie w Łącku. Tu też bardzo ciekawa, ale i też skomplikowana historia dziecka o pszenicznych, jasnych włosach, które zostaje w tej, w tejże osadzie znalezione i no i oczywiście bohaterowie będą musieli drążyć tę historię, co się stało, że właśnie w takim miejscu takie dziecko zostało odnalezione. I ostatnia część, Mara, to są y, również odniesienia do drugiej wojny światowej, do historii y, żydowskich rodzin. No, w tej miejscowości, w której dzieje się akcja, no, byli różnie traktowani przez Polaków. Więc to są naprawdę bardzo, bardzo ciekawe historie, które w zasadzie w każdej książce są tak dwutorowo prowadzone. W, mają miejsce w czasach współczesnych i w tych właśnie czasach no, sprzed kilkudziesięciu, kilkunastu lat. Naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam. Mam tutaj przy sobie również dwie książki, które, które mam zamiar czytać w najbliższym czasie.
Chciałabym, żeby mi się to udało. Czy, czy tak będzie, nie wiem. Pierwszą, którą Wam pokażę, chciałabym, żebyście mi na jej temat też coś napisali, bo znowu sięgam po książkę, która, mm, która doczekała się ekranizacji i to chyba też jest serial. Ja oczywiście no również nie oglądałam, podobnie jak Ślebody, a jest to Wzgórze Psów, książka Jakuba Żulczyka. No dosyć też opasłe tomisko, zaraz sobie sprawdzę, ile dokładnie jest tych stron. osiemset pięćdziesiąt, ponad osiemset. No i jestem bardzo, bardzo ciekawa tej książki. Ona na moich półkach jest już od niepamiętnych czasów. Ja Żulczyka w zasadzie przeczytałam chyba tylko Instytut, zresztą e, bardzo Wam tę książkę polecam. Mm, a nie wiem, nie wiem, nie czytałam w sumie opinii o tej książce. O serialu są różne takie e, opinie, nie do końca, nie, znaczy one są właśnie, one, one są różne. Nie wszystkie, nie wszystkie są dobre. Ale ja nie będę, ja nie będę zaglądała do serialu, zajrzę do książki, więc napiszcie coś o, o, o niej. No i mm, ostatni tytuł to jest, to jest powieść, którą ja pokazywałam chyba całkiem niedawno. I to jest też książka, która u mnie leży bardzo długo na półkach, ale jakoś tak no myślę sobie, że może w końcu, w końcu ją przeczytam. I to jest książka Sany Krasikow, Patrioci. I tutaj też będą powroty do, i do czasów drugiej wojny światowej, może nawet jeszcze wcześniej, i do tych ciężkich komunistycznych czasów, ale też będą, będą to, będą to historie, będą to wydarzenia, które no, będą miały miejsce w, i w Stanach Zjednoczonych, i w Związku Radzieckim. To może być naprawdę bardzo ciekawie poprowadzona historia. Jeśli ktoś z Was te, patriotów czytał, to, no to też proszę, niech mi coś o, tych, o tej książce, o Wzgórzu Psów i o patriotach napisze. Takie są moje plany na najbliższy czas. Co jeszcze po drodze się wydarzy w tym moim czytelniczym życiu, to, no to nigdy nie wiadomo. To zawsze jest dosyć zaskakujące. Może być całkiem ciekawie. Napiszcie, co Wy jeszcze macie do przeczytania, co bardzo chcielibyście przeczytać, a, a może są właśnie na Waszych półkach książki, które, które czekają na to, abyście w końcu dla nich znaleźli czas. To też napiszcie. Ja znowu dzisiejszy film y, trochę łączę z takim właśnie y, gadaniem o książkach, które w zasadzie już kończę, y, i z tymi y, takimi y, kadrami gdzieś tam z mojego ogrodu, trochę z domu.
Ostatnio pisaliście, że lubicie takie wstawki, więc, więc proszę bardzo. Jeśli oczywiście macie ochotę, to zajrzyjcie sobie do moich poprzednich filmów i subskrybujcie ten kanał. Niech Was tutaj z Nowym Rokiem przybywa. Ostatnio w sumie Was trochę przybyło, za co dziękuję. Zajrzyjcie sobie również na mój Instagram magielksiążkowy, tam też mnie znajdziecie. A na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia w kolejnym maglu książkowym. Cześć!